Ubezpieczenia i kredyty od A do Z. Sławomir Wojciechowski, Kraśnik, ulica Urzędowska 351, Autokomis. Telefon 600 968 157.
Już ponad tydzień minął od feralnego dnia, kiedy w Ludmiłówce 14-osobowa rodzina w pożarze straciła dorobek życia. Redakcja naszej telewizji udała się na miejsce zdarzenia, by dowiedzieć się, jak obecnie wygląda sytuacja państwa Gąsiorowskich.
Szczęśliwa trzynastka? Nie tym razem. 13 grudnia to dzień, w którym nikt nie spodziewał się, że może dojść do tak wielkiej tragedii. Po południu w domu znajdującym się naprzeciwko szkoły w Ludmiłówce wybuchł pożar.
Pamiętam tylko, mój chłopak poszedł do kuchni, tu gdzie babcia mieszkała, odkręcić butlę, wymienić po prostu butlę gazową. No i w piecu się paliło, odkręcił to tylko zawór, odkręcił i ja byłam obok w swojej kuchni i usłyszałam straszny huk. Wyleciałam, już było całe mieszkanie w płomieniach. Od razu cały dom był w płomieniach. Mój Sebastian jeszcze, on też ręka mu się paliła, plecy już mi się zaczęły palić, to już babcia siedziała na wersalce w kuchni, to on jeszcze do babci podleciał i jeszcze chciał rzucił kołdrę na babcię, żeby ją ratować. No i już uciekł, wypadł z domu, no bo już praktycznie się palił cały. I my później, ja z tamtej strony od ulicy wleciałam przez okno. Mój mąż, nie wiem, którędy wpadł, bo przez płomienie przeleciał i wyciągaliśmy babcię przez okno z tych płomieni. No i już było to wszystko. I cała tragedia już była, już w domu nic nie było. Wszystko się spaliło. W ciągu 3 minut dosłownie. Straciliśmy wszystko. Nie mamy nic.
W wyniku zdarzenia ucierpiały trzy osoby: starsza kobieta w wieku około 80 lat, ojciec dzieci i jego 17-letni syn. W najcięższym stanie jest kobieta, ponieważ ma poparzone ponad 40% powierzchni ciała. Nadal w stanie ciężkim, ale stabilnym przebywa w szpitalu w Łęcznej. Natomiast obydwaj mężczyźni w poniedziałek 19 grudnia opuścili powiatowy szpital w Kraśniku. Od razu na drugi dzień po zdarzeniu wójt gminy Dzierzkowice i Ośrodek Pomocy Społecznej zaproponowali mieszkanie zastępcze rodzinie. Jednak państwo Gąsiorowscy odmówili pomocy.
Zrezygnowaliśmy, bo mi brat zaproponował, że nigdzie nie będę się tułać po żadnych Dzierzkowicach, po żadnych tam zastępczych jakichś lokalach, tylko mnie brat przygarnął. Stamtąd, skąd pochodzę, z domu rodzinnego. Tutaj z tej miejscowości. No, powiedział, że jakoś się pomieścimy. Dokąd nie będę miała odbudowanego domu, wyremontowanego, to tam musimy być, musimy sobie radzić.
Do tej pory w gminie Dzierzkowice nie było takiego przypadku pożaru.
To jest dla nas troszeczkę test, i dla władz, i dla mieszkańców, aczkolwiek muszę przyznać, że mieszkańcy przynajmniej bardzo dobrze się z tego testu wywiązują, bo pomagają od pierwszego dnia zarówno przy samej akcji tej gaszenia pożaru, jak też zaraz po. Pomógł Ośrodek Pomocy Społecznej, zorganizował taką zbiórkę darów. Dary zbierane są przez sołtysów i w drugi, jak gdyby drugi nurt to uruchomiono rachunek bankowy dzięki współpracy Stowarzyszenia Wokół Dzierzkowic i wójta. W porozumieniu stworzono taki rachunek. Na ten rachunek przekazywane są pomoc, no tutaj już typowo finansowa. Akcja prowadzona była przez parafię. W niedzielę zbierane były datki pod kościołem.
Dary zbierane są przez sołtysów, uruchomiono także rachunek bankowy, na który przekazywane są pieniądze.
Dary, które chce przekazać, przenieść do sołtysów. Jeżeli nie chce wpłacać na konto, to też jest taka możliwość, żeby poprzez sołtysów te środki jakoś środkami finansowymi wspomóc rodzinę. One trafią, te środki, na konto.
W poniedziałek 19 grudnia w budynku byłej mleczarni w Dzierzkowicach została przeprowadzona jednodniowa zbiórka żywności, odzieży, artykułów gospodarstwa domowego dla państwa Gąsiorowskich.
Wszelkie inne przedmioty również tego typu jak żywność, odzież zgromadzone są u sołtysów, w remizie, w Ludmiłówce. Również osoby indywidualne bezpośrednio dostarczają do państwa Gąsiorowskich pomoc w różnych formach. Zainteresowanie społeczne jest bardzo duże, ofiarność również, zrozumienie także. No i gromadzimy wszystko, przekażemy rodzinie.
Przebywając na miejscu zdarzenia, zapytaliśmy sąsiadów poszkodowanych o to, jak czują się po tej całej sytuacji i w jaki sposób pomagają rodzinie.
Jestem zdruzgotany, jak i my wszyscy tutaj, tą sytuacją i strasznie przejęci jesteśmy. To klęska, która spotkała akurat tę rodzinę, taką dobrą rodzinę, takich dobrych sąsiadów. W Ludmiłówce są wszyscy znani z tego, że jeden drugiemu pomaga. Państwa Gąsiorowskich, którym należy współczuć i pomagać, jak wszyscy do tej pory sobie wzajemnie tutaj pomagają. I mobilizować wszystkich ludzi dobrej woli, dobrego serca do pomocy, długofalowej pomocy, bo jest okres zimowy. Temperatura na razie sprzyja. Robimy co możemy. To czekamy teraz okna założyć. Później strop się rusza. Znów z tym stropem podjąć jakieś prace budowlane i tym podobne. No naprawdę godne pochwały, ale i zapraszamy też jeszcze i wszystkich, którzy chcą w tej sytuacji pomóc i podziękować. Na razie podziękujemy Zakładowi Energetycznemu, wszystkim, którzy do tej pory tu byli zmobilizowani na miejscu.
tego nieszczęścia, tej, można powiedzieć, tragedii.
Bliska rodzina, sąsiedzi, mieszkańcy codziennie pomagają przy pracach w wyremontowaniu domu, który doszczętnie został zniszczony.
Chciałbym zaapelować do różnych firm, przedstawicieli różnych sklepów budowlanych, żeby pomogli tutaj w odbudowaniu tego budynku. Jakieś materiały budowlane, firmy wykonawcze, żeby powiedzmy wykonały te usługi. Jedna firma dała materiał, druga powiedzmy wykonała. Tutaj jest masa roboty. Zaczyna powoli to wszystko ucichać, cicho się robić już. No tutaj masę pracy, dzieci nie mają też gdzie się podziać, no bo to jest duża rodzina. No i chcielibyśmy jak najszybciej tutaj, żeby to wykończyć ten budynek i wiadomo, święta i na zimę się ma, nie na lato. I tutaj elektrykę trzeba instalację zrobić, tynki, podłogi, posadzki powylewać, materiały no takie potrzebne są, co wiadomo do wykończenia wnętrz. Panele podłogowe będą potrzebne, tutaj okna. No, tutaj powoli działamy, trzeba poskuwać resztę tych. Jeszcze sufity zostały, nie wiadomo czy stropy nie będą do wymiany, bo to wszystko po tym nagrzało się, powieszały się. Także tutaj jest masa roboty, a tak jak wspomniałem, że głośno było na początku pierwsze te dni, a teraz powoli już, tak jak widać tutaj, nic się nie dzieje.
Z ustaleń policji wynika, że przyczyną tragedii było nieprawidłowe podłączenie butli z gazem. Przypominamy, że osoby, które chcą pomóc rodzinie, mogą dostarczać najpotrzebniejsze rzeczy, takie jak odzież, żywność, środki czystości, sprzęt gospodarstwa domowego do sołtysów gminy oraz wpłacać pieniądze na specjalne konto bankowe.